W naszych rozmowach o rozwoju energetyki wiatrowej na morzu i na lądzie docieramy do wątku, który może jeszcze w tej chwili nie jest najistotniejszy, ale podejrzewam, że za chwilę stanie się kluczowy. Przyłączenia.
Tak, kwestia przyłączeń odnawialnych źródeł energii wychodzi na pierwszy plan rozwoju i transformacji polskiej elektroenergetyki. Dlatego jako stowarzyszenie podejmujemy na tym, w tym obszarze już szereg konkretnych działań. Mowa tutaj o, po pierwsze o cable poolingu, po drugie o możliwości przyłączania źródeł na poziomie linii bezpośredniej oraz punkt trzeci, możliwość modyfikacji taryf i premiowanie tych operatorów, którzy będą przyłączać odnawialne źródła energii i w jakiś sposób, w jakiś sposób gratyfikowanie tych, tych operatorów sieci, tak żeby zachęcić ich do tego działania i większego przyłączania odnawialnych źródeł energii, ich integracji. Więc zaczynając od punktu pierwszego, dosyć istotnym tematem, w, który się pojawił na poziomie elektroenergetyki i dyskusji, jakich prowadzimy obecnie również z Ministerstwem Klimatu, dotyczy cable poolingu, zwanego inaczej cable infrastructure, bo po polsku możemy o nim po prostu powiedzieć współdziała-, współdzielenie infrastruktury przyłączeniowej do wyprowadzania mocy z dwóch bądź większej ilości źródeł odnawialnych. Te przepisy, te zasady współdzielenia tej infrastruktury już dzisiaj z powodzeniem funkcjonują u naszych kolegów z zagranicy, chociażby w Holandii, Danii, w Hiszpanii, Portugalii, gdzie dzisiaj praktycznie przyłączanie nowych źródeł energii tylko odbywa się na tej, na tej zasadzie. Wynika to z faktu szczególnie połączenia źródeł wytwarzania fotowoltaiki i wiatru, które są ze sobą ujemnie skorelowane. Profil wytwórczy. Zazwyczaj jest tak, że wiatr wieje w, w nocy, w dni chłodne, zimne, a słońce świeci wiadomo, kiedy jest ciepło w ciągu dnia i mamy możliwość wykorzystania punktu przyłączenia mocy przyłączeniowej w bardziej efektywny sposób poprzez dostawienie drugiego źródła energii, czy to fotowoltaiki, czy to wiatru do istniejącego już źródła wytwarzania. Jak wiemy, fotowoltaika jest świetnym źródłem odnawialnym, jednak jej efektywność jest bardzo niska, około dziesięć do dwunastu procent. Wykorzystanie wiatraków dzisiaj nowych na poziomie czterdziestu procent powoduje, że do z tego samego punktu w sieci będziemy w stanie wykorzystać moc przyłączeniową nie na poziomie powiedzmy z farmy wiatrowej, która ma sto megawatów i z fotowoltaicznej drugie sto megawatów, nie na poziomie czterdziestu megawatów, ale pięćdziesięciu w sumarycznym, w sumarycznym wykorzystaniu mocy. Jest to z korzyścią przede wszystkim dla odbiorców, dla odbiorców końcowych. Wykorzystamy ten sam, tą samą infrastrukturę, aby wytworzyć więcej energii elektrycznej. Poprawiamy też dyspozycyjność regulacyjną operatorów sieci dystrybucyjnych.
My mieliśmy okazję przyjrzeć się temu rozwiązaniu w, w redakcji CIRE, jeżeli chodzi o Holandię, i na jedną rzecz zwróciliśmy uwagę, bo to, o czym pan powiedział, zakłada scenariusz, w której mamy tę samą firmę od fotowoltaiki i tę samą firmę od energetyki wiatrowej. Natomiast w sytuacji, kiedy będzie to dwóch różnych uczestników rynku, no to przed nami chyba wielka nauka kooperacji. I teraz wrócę do tego, co usłyszeliśmy, że trwają prace nad regulacją. To jakich regulacji tutaj, jeżeli chodzi o cable pooling, pan się najbardziej spodziewa?
Tu, y, pracując w, w grupie P S E F do spraw właśnie cable poolingu, w bardzo prosty sposób ta kooperacja jest y, y, zaadresowana. Pierwsze źródło decyduje i jest tak zwanym hostem, i liderem projektu i ustala warunki współpracy już dla, dla drugiej strony.
Czyli liderem projektu, można powiedzieć.
Po odpowiednim porozumieniu to ten lider, host, wysyła już warunki, wniosek o warunki przyłączenia, warunki zwiększenia mocy, e, mocy, e, która wytwórczej e, źródła, który już będzie się składał powiedzmy z dwóch modułów e, wytwórczych. E, Do tych modułów możemy jeszcze i chcielibyśmy dołożyć magazyn energii często, bo to też spowoduje lepsze wykorzystanie tej energii, która ewentualnie będzie musiana być poprzez odpowiednią redukcję mocy czynnej w sytuacjach, kiedy będzie i słońce, i wiatr, odpowiednio zmniejszona do mocy przyłączeniowej. Wracając do tych czterdziestu megawatów chociażby, w sytuacji, kiedy wieje na, na czterdzieści megawatów i świeci słońce na czterdzieści megawatów, no to nadwyżki świetnie moglibyśmy zmagazynować i wykorzystać w sytuacji, kiedy tego słońca na przykład jest, i jest mniej. I to tak, takie przepisy również projektujemy i dostarczymy już niebawem do Ministerstwa Klimatu.
Holendrzy używają takiego określenia park pierwotny, czyli jakby naturalnym liderem jest ta instalacja, która była pierwsza wykonana i ona staje się w naturalny sposób, sposób stroną do wszelkich uzgodnień. Adekwatnie też taką regulację szukujecie panowie na, polski, na polskim rynku?
Tak, dokładnie w ten sposób. Jest to naszym zdaniem najprostsza regulacja, która się świetnie sprawdza w Holandii, nie tylko dla lądowych farm wiatrowych i fotowoltaiki, ale również dla morskiej energetyki wiatrowej. Pierwsze projekty właśnie Takie już funkcjonują w, w Holandii. Jesteśmy w ścisłym kontakcie, współpracą z ambasadą holenderską, ze Stowarzyszeniem Energetyki Wiatrowej w, w Holandii. Uczymy się na ich doświadczeniu, wykorzystujemy to. Wiele istotnych podpowiedzi umożliwi nam szybką realizację tego projektu, mam nadzieję.
To cable pooling, mapa drogowa na najbliższych powiedzmy kilkanaście miesięcy. Co nas czeka w tej chwili po kolei, aby to rozwiązanie już zostało wprowadzone na rynek?
No, przede wszystkim prace regulacyjne w Ministerstwie Klimatu, które muszą uwzględniać również współpracę z prezesem Urzędu Regulacji Energetyki. Wiele definicji nowych, które zostanie tam wprowadzonych, musi być odpowiednio zaimplementowanych do ustawy o odnawialnych źródłach energii, do rozporządzenia systemowego. Jest to proces, zakładam, że nie szybciej niż pół roku, czyli przyszły rok, wejście w życie tych przepisów, które umożliwią realizację i szybkie przyłączanie nowych źródeł energii bez dodatkowych kosztów inwestycyjnych po stronie też operatorów, operatorów sieci, bez kosztów po stronie znaczących po stronie właśnie odbiorców energii. Jest to rozwiązanie tanie i proste do zastosowania techniczne, przybliżające nas do, do transformacji. Szkoda by było nie wprowadzić tego właśnie jak najszybciej i nie, nie skorzystać z nowych źródeł wytwórczych, które potrzebne nam są dzisiaj, obniża, które będą obniżać ceny energii na, na rynku, a takie źródła właśnie czy fotowoltaiczne, czy wiatrowe, jak wiemy, zasadniczo te ceny obniżają. To jest ten, to jest ten pierwszy element. Natomiast rozmawiamy jeszcze na temat linii bezpośredniej. Te rozmowy już się rozpoczęły po stronie Ministerstwa Klimatu. Prowadzone są prace, dyskusje w grupach do tego stworzonych nad nowelizacją prawa energetycznego. Jest to jeden z takich głównych punktów, gdzie właśnie i z prezesem Urzędu Regulacji Energetyki, i z operatorami sieci dyskutujemy, jak taka linia bezpośrednia powinna wyglądać. Z toku tych dyskusji widzimy, że większość aktorów tego procesu jest zdecydowanie za rozwiązaniem i wdrożeniem przepisów dotyczących modelu linii bezpośredniej w polskim systemie elektroenergetycznym. To również w zdecydowany sposób pozwoli na szybszą transformację energetyczną. Ja wręcz uważam, że jest to taki breaking point i spowodowanie, aby przedsiębiorcy, szczególnie ci energochłonni, to oni najgłośniej krzyczą za tym, za tym rozwiązaniem. To przemysł potrzebuje stabilnych, tanich i czystych dostaw energii elektrycznej, aby być konkurencyjności, konkurencyjny w, w, przyszło, w przyszłości za granicą. Tutaj jest bardzo silny głos tych naszych czempionów, jeżeli chodzi o, o przemysł, o eksport. I wydaje mi się, że w dosyć jasny sposób to też dociera właśnie do Ministerstwa Klimatu, do Ministerstwa Rozwoju i Przedsiębiorczości. Te regulacje, mam nadzieję, że też w przeciągu przyszłego roku będą implementowane i umożliwią wykorzystanie, realizację inwestycji właśnie odnawialnych w pobliżu bądź niedalekiej odległości od, od zakładów produkcyjnych, które będą mogły wykorzystać zieloną energię elektryczną.
Brzmi to ciekawie. Dziękuję za wszystkie informacje i zapowiedzi i dziękuję za to spotkanie w magazynie Cire Cafe.
Dziękuję, kłaniam się.